Wiesz co, 1300 maszyn jest. Ruch, jazda jest, ale wiesz, chronimy ich sprzęty. Uwaga, uwaga. Ruch duży, jak widzisz, maszyn sporo. No ale dajemy radę. Dobra, wracam do pracy.
16. przystanek Woodstock. Stop przemocy! Stop narkotykom! Stop violence! Stop drugs! Welcome our people from our world!
Na terenie przystanku Woodstock jest utworzony zlot motocyklowy. Klub motocyklowy Boanerges zorganizował zlot.
3 dni, 3 dni wspaniałej muzyki, wspaniałych artystów na dwóch scenach. Scena duża, scena folkowa. Oklaskujcie artystów, kochajcie się i bądźcie przyjacielscy dla siebie. Przystanek Woodstock!
Jest to klub ogólnopolski, czyli jesteśmy z terenu całej Polski. Są ludzie różnych zawodów, od ludzi pracujących gdzieś w fabrykach, po ludzi, którzy są na jakichś stanowiskach, powiedzmy kierowniczych w firmach. Natomiast łączy nas jedna pasja, to są motocykle i jest bardzo, powiem, kolorowo, bardzo różnorodnie.
Rock and roll! Rock and roll! Rock and roll!
Ta impreza jest zorganizowana przez klub Boanerges po to, żeby zaprosić wszystkie kluby, jakie są, i zaprosić też pojedynczych motocyklistów i żeby zorganizować właśnie im to zaplecze, które potrzebne jest do tego, żeby postawić motocykl, żeby mieć jakieś tam bezpieczeństwo, że nikt go tam nie uruchomi albo nie ukradnie, albo coś złego się nie wydarzy. I przy okazji my organizujemy im też takie miejsce, gdzie mogą się bezpiecznie rozłożyć z namiotem. I druga rzecz to jest też taka, że zapewniamy posiłki, wyżywienie.
Dziękujemy wam bardzo. Dzwońcie do przyjaciół, do domu. Mówcie, że jest bezpiecznie i róbcie wszystko, żeby było bezpiecznie. 16. przystanek Woodstock i ostatni raz rock and roll!
Ja jestem 14 raz na Woodstocku, prawda? Także Żary, no Żary to już niesamowicie. Junakiem jeździłem do Żar, prawda? I autobusem, i pociągiem, i samochodem, no różny, na różne sposoby. Wie pan co, ciężko pracuję, mam czwórkę dzieci, muszę ich utrzymać, prawda? Jako człowiek na co dzień jestem raczej normalny, ale na Woodstocku, no nie powiem, lubię wypić piwo, ale nie o to chodzi, żeby przyjechać na Woodstock i się nachlać. Woodstock to jest tak jak przystanek Jezus, miejsce dla zastanowienia. Na Woodstocku jest rock and roll, prawda? Idzie się pod scenę, szaleje się, człowiek szaleje, poci się, wylewa swoje poty i się zastanawia, czy to jest dobre. Także Uważam, że Woodstock to jest takie miejsce, gdzie naprawdę warto przyjechać i spędzić ten tydzień czasu. I jeśli można, pozdrawiam wszystkich słuchaczy Trójki i Polskiego Radia.
No, odsłuchu trochę więcej. Raz, raz! Czas uwielbienia, dziś na tej scenie stoję Woodstock na scenie jak arenie. Jestem gladiatorem, podniosłem tarczę, jak telewizor unitra harcze, no.
3 lata już jestem w klubie. Jak to się stało? Wiesz, kiedy dotarłem już do 50 roku życia, przyszedł czas, żeby realizować marzenia młodzieńczych lat. Kiedy się miało 20 lat, jeździło na WSC. No i teraz przyszedł czas, że w zasadzie to moja żona była, tak, lubi motory, kocha motory. Mówi, no jeżeli teraz nie kupimy, no to kiedy? No trzeba zrealizować marzenia, prawda?
Także nie mogliśmy jeszcze.
Dobrze mieć taką żonę, nie? Jedni mogą mi teraz zazdrościć, że to żona <laughs> inspiruje.
Ale mnie się to też zawsze podobało, chociaż ja nie mam prawa jazdy na motocykl, ale zawsze mi się to podobało. Jak widziałam motocyklistów, jak jeżdżących jeszcze z żonami czy młodych ludzi, to zawsze chciałam, bardzo, bardzo chciałam. To jest wiatr we włosach, się czuje człowiek w ogóle, no to jest niesamowite, tego się nie da opisać. To jest zupełnie coś innego. Człowiek tak jakby się czuje, że jest wolny. Ta wolność.
Otacza wielu małolatów, hej, z drogi zbacza. Dzisiaj tandeta wartości wyznacza. Zahaczam o to, co dla mnie jest istotne. Życie z Bogiem nie jest smarkotne. Kiedyś żyłem jak żul, w swoim sercu miałem straszliwy ból, ul. I trafiłem do taty, zostawiam tutaj, ej, hip-hopowe kwiaty. Jestem bogaty, chociaż kasy nie mam, omijam cały ten tandetny schemat. Słuchajcie, to jest tylko próba. Zapraszam wszystkich na godzinę 6:30, tak myślę, porapujemy. Słuchajcie, pozdrawiam, 6:30.
Proszę pana, ściąga mnie co? Po prostu klimat, który tu w ogóle istnieje, to dla nas jest w ogóle najważniejszą rzeczą.
Siemanko.
To jest najważniejsza rzecz, klimat.
A ten klimat to co to jest?
Proszę pana, klimat to jest to, co pan widzi teraz tutaj. To jest taki, to wszystko, ta łagodność, ta zupełnie taka sprawa, powiedzmy sobie, uprzejmości, grzeczności zupełnie jeden dla drugiego. Tu nie ma, tu nie było nigdy zupełnie, jak ja pamiętam, daleko sięgam pamięcią, tu nigdy nie było przemocy. Tu jest zawsze spokój, zrozumienie, kultura i to jest właśnie to. To mnie tutaj prowadzi. No więc wie pan co, cóż można więcej dodać.
To jest Wilstar 1600. Piękny amerykański chopper.
To jest ten dźwięk, który kocham. Od najmłodszych lat to było zawsze gdzieś w moich marzeniach. On zawsze, jak Harley przyjeżdżał, jak przyjeżdżał chopper, zawsze to wzbudzało gęsią skórkę we mnie i był to pewien obiekt pożądania. Ale w swoim życiu pobłądziłem, bo szukając wolności poszedłem w narkotyki. Na dość długo, na 15 lat heroinę brałem, później miałem problem z alkoholem, później wylądowałem na ulicy, mieszkałem na dworcach, w różnych takich miejscach, ale szukałem drogi wyjścia. Kończyłem różne ośrodki, nie udawało się. Aż w końcu przyszedł taki moment, gdzie taki gość mi powiedział: Jezus Chrystus może zmienić twoje życie. Ja obok tej oferty, bo to była pewnego rodzaju oferta dla mnie, ja nie mogłem przejść obojętnie. To było coś takiego jak jakieś światełko w tunelu gdzieś, jakieś wyzwolenie. Ja wtedy zrozumiałem, że może jest w końcu ktoś, kto mi pomoże w życiu, kto zmieni moje życie. I tak się stało. I kiedy tak już solidnie stanąłem na nogach, po 10 latach kupiłem ten piękny motocykl. Ale jeszcze przy okazji, bo ten motocykl piękny, on jest tylko środkiem wyrazu. On jest pewnym narzędziem. To, że zawsze czułem motocykle, Bóg spowodował tak, że postawił na mojej drodze chrześcijan, którzy byli i są z klubu Boanerges, to znaczy synowie gromu. Ja od razu poczułem się jednym z nich. Po prostu ponieważ ja wiedziałem, że to jest pewnego rodzaju misja.
Doszło do tego, że zebrała się ekipa takich wariatów dla Jezusa, którzy jeżdżą motocyklami. W 97 roku po raz pierwszy przyjechało 13 osób na motocyklach do twierdzy Bojent w Giżycku i tam po wspólnych rozmowach zdecydowaliśmy, że chcemy jeździć razem jako klub motocyklowy, chrześcijański klub motocyklowy i przyjęliśmy nazwę Boanerges, co z greckiego języka tłumaczy się Synowie Gromu. Nazwa ciekawa, pasująca zdecydowanie do motocykli, ale nieprzypadkowa, dlatego że był to przydomek, taka ksywa, którą Pan Jezus dał dwóm swoim uczniom, których sam wybrał, Jakubowi i Janowi, synom Zebedeusza. Sam ich wezwał, sam ich wybrał w konkretnym celu, żeby z nim byli i żeby ich wysłać na zwiastowanie Ewangelii, żeby mieli moc Jego. I chcemy pokazać, że Bóg jest żywy w tym środowisku i że kocha bikerów, kocha motocyklistów. I zaczęliśmy jeździć razem po motobazarach, po zlotach motocyklowych, do domów dziecka, do więzień. I wierzę, że dla wielu z tych ludzi była to dobra nowina.
Ogólnie na zlocie u Boanerges jestem pierwszy raz, tylko dlatego, że kiedyś jeździliśmy motocyklami, 30 motocykli powiedzmy na polu, byliśmy razem wszyscy, nie?
Boanerges.
Wiadomo, dzieci, rodzina i tak dalej, nie? Ale tutaj moi kumple zawsze mówią, dawaj do Boanerges, nie zawiedziesz się, prawda? I faktycznie, przyjechałem tutaj, wiedziałem, coś tam poczytałem, Boanerges, klub chrześcijański, nie? Jezus. Ja też jestem wierzący, powiedzmy, prawda? Mimo że tam, nie wiem, nie widać tego po mnie i tak dalej, prawda? Ale, a ciekawe, czy będzie można pogadać coś, kurde, o tym Bogu, powiedzmy, nie? Czy o Jezusie, powiedzmy, nawet, nie? I dla mnie, jako dla prostego murarza, ja jestem prosty murarz, prawda? Nie jestem, wiesz. Ja sobie muruję mury tam, ale że nie mam co robić, to sobie zastanawiam się nad Bogiem i tak dalej, nie? O. I to dla mnie to było takie spotkanie z innymi ludźmi, którzy wierzą w to, obnoszą się z tym. Ja mu mówiłem to, co ja myślę, nie? To, co ja czuję, nie? A gdzie indziej nie porozmawiasz, bo cię zaraz wyśmieją, nie? No wyśmieją cię, no nie oszukujmy się, no tak jest, nie? Zaczniesz gadać o Bogu, co ty pierdolisz, Zibi? Ty, kurwa, stary Pius, wiesz, motocyklista, nie? Jeździsz tyle lat tym motocyklami, co ty będziesz tutaj gadał, wiesz, o Bogu, nie? A dla mnie to jest ważne na przykład, dla mnie, osobiście, dla Zibiego, dla mnie jako Zibi, Bóg jest ważny, nie? Mimo że się nie obnoszę z tym i tak dalej, nie mam tam barw jakichś tam, wiesz, nie? Ale dla mnie to jest ważne bardzo. I jak sobie, jak właśnie dostałem zaproszenie na ten zlot Boanerges, to sobie przyjechałem i nie zawiodłem się w ogóle, nie zawiodłem się.
Pastor mówi, jak ja bym się na nowo narodził, to mówi, to bym wybrał sobie takich przyjaciół jak ci. <laughs> Ja mówię, gościu, to żaden problem. <laughs> To jest wszystko możliwe. Wytrzeźwiej, to pogadamy. I mam dzisiaj z nim na gadulec się umówić. W szoku jestem, jak widzę dziadków, którzy są koło 70 i bezpiecznie przyjeżdżają na zlot i sobie robią, że tak powiem, kawały, przyjeżdżają motorami. To jest takie niezwykłe, bo tak wydawałoby się, że to ustatkowani starsi panowie, którzy powinni siedzieć w domu, trzymać pilota w ręku i tak naprawdę już mieć No, wspominanki, a nie historię żywą. <laughs> A i się widzę, integrują z młodymi i dobrze się czują. A to jest też coś takiego właśnie specyficznego w kulturze motocyklowej, że młodość spotyka się ze starością i wszyscy czują się, że tak powiem, zjednoczeni. I to jest to piękne właśnie, co pozwala motocyklistom na, powiedzmy, funkcjonowanie troszeczkę inaczej niż wydawałoby się, bo tu wiek nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Nikt nie jest dyskryminowany, że jest za młody czy za stary. Jest okej.
Powiem tak, przede wszystkim fajnie zorganizowana impreza, widać zabezpieczona też bardzo fajnie. Dużo wolontariuszy, także widać, że to ręka pana nad tym czuwa. No, teoretycznie
Chrześcijański klub, jakąś tam bond, nie wiem, nazwę trudno, Bangers,
budget, tak? Coś takiego, nie?
no jakoś tam, no coś. To jest impreza rewelacyjna, ja w tamtym roku w zasadzie wszystkich namawiam cały czas, byłem w tamtym roku pierwszy raz. Jeden z lepiej zorganizowanych zlotów, że zero prania mózgów, no jakieś tam zasady są, wiadomo, nie sprzedają alkoholu na miejscu i może i dobrze. Generalnie kawiarenka, rewelacyjny pomysł, która tu jest, całą nockę czynna, filmy lecą motocyklowe w nocy, muzyczka jakaś, kawa, herbata, zupki. No i cena, no.
Także ogólnie tak trzymać.
Jeden z lepiej zorganizowanych zlotów w tej chwili, organizacyjnie.
Naprawdę.
No i impreza Woodstock, Woodstock są fajne.
Wszystkich bikerów zaprasza klub Boanerges do parady. Wszyscy przychodzimy w trzeźwych kaskach i spokojnych motocyklach. Ustawiamy się wzdłuż ulicy Milenijnej. Przypominam, że nietrzeźwe kaski będą surowo karane. Dziękuję. Pali od strzału. Znaczy się paliwo kapie, znaczy się jest. Olej kapie, znaczy się jest. Sprawdzać nie trzeba. Ja ci powiem tą historię o tym, że Pan Jezus na pewno jeździł motorem. Ponieważ w slangu motocyklistów BMW R35 to jest osiołek. A czytamy, że Pan Jezus wjechał na osiołku do Jerozolimy. Czyli na pewno wjechał motocyklem. Czytamy też, że Samarytanka zwróciła się do niego, że nawet nie masz czerpaka. Czerpak w języku motocyklistów jest to chopper. Czyli jest to dowód na to, że Pan Jezus zadziwił Samarytankę, że był bez motocykla.
Z taką teologią sprawujesz tutaj posługę duszpasterską wśród Boanergesów, tak?
Tak, wołając radosne halleluja. To, co mówiłem w tej chwili, to były takie żarty i to wzbudza uśmiech, ale pokazuje też rzeczywistość, że dla nas ta pasja, motocykle są pretekstem i możliwością do zwiastowania Ewangelii. Jednym słowem, my nie chcemy w myśl, powiedzmy, takich ogólnokościelnych pojęć głosić Ewangelii słowami, tylko w myśl tego, co mówił Franciszek z Asyżu, wszędzie i zawsze głoś Ewangelii, ale jeśli musisz, użyj słów. I my nie chcemy używać słów, chcemy bardzo ubodzy być w słowa, ale chcemy pokazać, że Ewangelia to jest czyn.
Nic więcej. Nie głosimy absolutnie żadnej teologii, ponieważ jesteśmy z różnych kościołów. Wśród nas są, jak wiesz, księża, ksiądz jest luterański, ja jestem zielonoświątkowcem, zresztą nawet pastorem i kapelanem tej grupy, ale tu są baptyści. Panie Boże, dziękuję Ci za nich. <laughs> Nie, nie, tak poważnie. Tu są też baptyści, są też ludzie z kościoła rzymskiego, są ludzie z różnych grup i wspólnot religijnych, ale naszym celem jest nie powiedzenie, tylko pokazanie, że w naszym życiu działa Jezus. I poruszamy się na motorach, dlatego że możemy w ten sposób dotrzeć do środowiska, a nas to po prostu kręci. Nam się podoba jazda na motocyklach, podoba nam się ten klimat i w ten sposób, że nam się to podoba, my nie jesteśmy sztuczni. My się naprawdę rajcujemy tym, co widzimy i możemy z tymi ludźmi nawiązywać kontakt. Oni wiedzą, że my ich nie oszukujemy, tylko naprawdę lubimy jeździć na motorach tak jak oni i to nas z nimi łączy. Poza tym to też jest pretekst, a skąd jesteście, a co to znaczy Boanerges? I to nie chcemy robić w taki sposób przytłaczający, pokazujący, jacy my jesteśmy lepsi. My wcale nie jesteśmy lepsi od nich. Jezus tak samo ich kocha. Dlatego do nich możemy się dzisiaj uniżyć, posprzątać po nich nawet kibel. Nawet pijanym, dziwnie zachowującym się ludziom pokazać, że Bóg ich naprawdę kocha. I to jest nasz główna wizja, główny cel i główne przesłanie. Słyszałem wiele słów uznania i szacunku z ust ludzi, którym my możemy usługiwać i mówią, że nie spodziewali się, że za dychę można mieć taką zabawę. Można mieć zupę, można mieć czyste pole, posprzątany kibel i w dodatku przypilnowany motor. Nikt nie boi się, że coś im zginie. To jest coś szczególnego, bo tutaj są czasami wrogie kluby motocyklowe, a my wobec nich jesteśmy w porządku i oni szanują to i nie prowadzą ze sobą żadnych zatargów. Oddzielają się jedynie biało-czerwonymi opaskami od siebie, żeby czasem na siebie nie wejść i jest w porządku. I to jest coś niezwykłego.